The reunion, when spite and sorrow are harvested to feed the planet.
Tak, dzień doberek. Witam wszystkich. Final Fantasy VII przed nami.
You certainly don't look ill.
W ostatnim odcinku wróciliśmy do serii, jak wiecie, i teraz ruszamy z fabułą dalej.
So, you're headed to the reactor, huh?
Yep.
Headed to the reactor? No luck at town hall, I take it?
Mm-mm. Gotta get a key card. A guy named Murasaki has it, but he's inspecting the reactor.
Okej.
Well then, you'll need a ninja to accompany you. I'm coming with.
Czyli ona musi.
Me too.
No Tifa tak, spoko.
You sure?
Ask anyone around here. I'm the best there is.
All right.
You sure you're gonna be okay?
We're going on a hike and getting a key card. How tough can it be?
You'll still be gone for a while. Sure there's nothing you need to take care of?
I'm putting you in charge of provisions, but make it snappy.
Czemu mu zmienili ten głos?
My materia needs me.
Yes.
New bridge just went in, you know. Might shave some time off the trip.
Sounds like a plan to me. All right, reactorward ho!
A w sumie ja nie pozwiedzałem tego terenu, nie? No trudno.
Sir, we've received word about the Nibelheim survey team. It appears they were ambushed.
By Wutai?
<laughs> Indeed, and so it begins.
Mogą, no, przez prowokację mogą wojny
Hurry it up already!
That the new bridge I see up ahead?
wszcząć. Tam. Tu nie idziemy? Pewnie nie wejdziemy tutaj nawet. Zamknięte. No niestety. A co my tu mamy? Co możemy kupić? Mega Potion w liczbie 3, proszę bardzo. Nie, no nic więcej nie potrzebuję, nie? Wszystko mam. Chociaż na przykład to by się przydało. Możemy to Yuffie dać.
Gdzie jest to Barbados? Varvados. Kurwa, nie wiem, jaką jej dać materię, nie? Czakra. Nie, ona już ma, nie? Może ten prayer. A niech ma. Będzie miała więcej tych. A coś jeszcze by się przydało. Dobra. Psyk. Tifa, widzicie, Tifa też nie ma materii. No przecież provoke jej nie dam, nie? Weźmy to. Patrzcie, Cloud też nie ma. Kurwa! O co tu chodzi? Lightning też ma, wszystko ma, kurwa. Boże. Totalnie nie wiem, co miałbym mu dać. Dobra, cokolwiek. Możemy sprawdzić w sumie, bo Cloud ma 15, więc możemy coś mu tutaj podwyższyć na przykład. Dobra, to jest jakiś United Refocus, Limit Gauge Rate, Punisher Mode, Guarding to ja w ogóle nie... Chyba nic mi się tu nie przyda. A Tifa? Gale Impulse, Bodyguard to nie, Electric Impulse też chyba na razie olejmy. Dobra, chodźmy.
There. Fiends have started coming down off the mountain.
Tu idziemy, nie? Jezu, nie pamiętam, jak się tu walczyło trochę, ale zaraz pewnie się tego dowiem. Ja chciałbym mapkę widzieć. Dobra, przyzwałem Chocobosa. Nie o to mi chodziło. Kurwa, jak tu się mapkę robiło, żeby była widoczna? Czy nie, czy trzeba... A, dobra, tutaj. To the reactor. Ale gdzie jest ten reaktor? Aha, tędy miałem pójść. To w złą stronę poszliśmy. Tutaj idziemy eksplorować, a na razie rzeczywiście może po prostu przejdziemy się do reaktora. Musimy się wrócić. I trzeba pójść tu. W prawo. W ogóle to dziwne, bo nie prowadzi tu żadna ścieżka, nie? Jakaś taka, tylko tak sobie tutaj można popierdalać. Manifestation. Unable. To jest ten most, co? Nowo wybudowany. Rebuild bridge. Mhm, tam jakaś broń na mnie czeka. No to będzie dla kogoś z moich tutaj, nie? Czyżby dla Clouda? Nie, Crystal Gloves. Dla Tify. Proszę bardzo. Tiger Fangs, Crystal Gloves. O, jeszcze mają jedną tą. I znowu teraz i znowu mam zagwozdkę. Kurwa, jaką tu materię dać, nie? Masz Lightning, no nic innego nie wymyślę. Dobra, co robię? Attack Power plus 20 dajmy. New Opening ATB bonus. Active Time Battle bonus. Dobra, pytanie, czy tu przejdziemy?
Computer says no. Dobra. Oczywiście nie przejdziemy. Więc trzeba kombinować jak koń pod górę. Wszystko tutaj ogarnąć trzeba. A widzę, że tam są właśnie... Chciałem powiedzieć, że tam jest skrzynka jakaś. Aha. Co ci się kurwa przypomni? A, jak ta tonęła. Ale czemu Sephiroth ją uratował? Okej. Za wspomnienie dziwne.
He's in Fate's hands now.
A, że no była, rzeczywiście było coś takiego, że oni zostawili kogoś, nie? Jednego z tych żołnierzy, jednego z soldier w oryginale.
What is it?
I don't remember what happened here. To Zack.
Oh.
Bridge broke. He fell, got swept away by the current. I think he's dead. You never forgot, did you? That's why you've been acting weird.
Didn't want to upset you. That's all.
Now you're upsetting me. Bitch! Tak powinien mi powiedzieć.
Zack was my friend. How could I just forget him like that?
Coś się w głowie dzieje, Cloud.
Degradation. It's hollowing me out, bit by bit.
You're wrong. You remembered, Cloud. It'll be okay. It will. I know it.
Thanks. I gotta tell Aerith about this. She deserves to know what happened.
Yeah. Yeah, she does. But let me be the one to do it.
No tak, no bo on, to jest jej były chłopak, nie?
Why?
Zack.
Because she and I are close, you know?
Ale ja nie jestem z nią blisko?
Hey, are you two done yet?
Yep, be right there. Let's just keep this between the two of us. Promise?
Mhm. Ta, zaraz tam pójdziemy, ale... Najpierw, po pierwsze...
Usiądźmy na ławce, ponieważ ja zauważyłem, że ja w ogóle mam zmniejszoną energię, nie? Co tu mamy? Eliksir. Tu sobie nie poskaczemy. Do tej wody też nie wskoczymy. Czyli jedyne co to zeszliśmy tutaj po ten eliksir. No dobra, no. Czasem się przydaje. Idziemy zatem do tych gnojów tu.
It's on now. No.
Nice little workout.
No, <laughs> okej. Czyli musimy pójść tu. A ja nic nie widzę. Ciemno, ciemno. Aha, to te pasożyty.
Ugh, I'm dying here.
Let's not waste any time.
Make way, coming through.
Should be able to
Let me handle this.
Let me do it for you. Czemu mi się to wyświetlało, to items tutaj? Nie wiem.
Finish him off. Got you now. You've never asked. Going. Got you now. Oh, yeah. That's a good word to describe me. I'm thinking legendary.
Mhm. Tu nic nie ma. Przyszliśmy tutaj po próżnicy. Trzeba schodzić tędy. To jest ogromny kryształ Mako, nie? Skondensowane.
A Mako Spring.
Mako jak mleko.
Wait, so this whole thing's materia?
Wow, it's so much bigger.
That's what she said.
Naturally formed materia. And look at the size of it. Astounding. For the Mako energy to condense into something like this, it must have taken an eternity.
Hey, we should get out of here. All this Mako's making me queasy.
Yeah, me too.
No niby tak, ale ja muszę jeszcze zabrać to! HPMP. Aha, to jeżeli chcę mieć bardzo dużo czarów, nie? No jest to pojebane, ale to HPMP. Ale to zaraz! Ten konwenter HPMP. Można było dostać się tam szokobosem tylko. To było w tych czterech takich jaskiniach, gdzie właśnie było to skondensowane mako. I to były te master materia takie, nie? Trochę. Tylko to było pod koniec gry dopiero. Dziwię się, że tutaj to dali, no ale dobra.
I'm ready for you.
Don't overdo it.
All set.
Dawaj tego.
It's on you. You won't regret this. Here I go.
Kurwa!
I got this.
Big work.
No i rozjebanie. Dobrze, idziemy? Tak, pod górkę teraz. No droga do reaktora nie jest najłatwiejsza. Nie wiem, jak oni tam kurwa jeździli, dostarczali rzeczy. Zakupki na przykład. Pojebane, nie? Wyobraźcie sobie, że pracujecie w takim reaktorze, a chcielibyście skoczyć do żabki.
Think you can take me?
A ja chyba kurwa powinienem robić ten SS, nie?
Allow me.
That's the way to do it.
Wszyscy? Wszyscy. Mhm. No, skakuj, wskakuj, Cloud.
Nieźle to wygląda. Oj, trochę wspinania się będzie. No właśnie.
Are you sure we're going the right way?
We're almost there. Once we get past this part...
Też mam pewne wątpliwości. No, dawaj. Strasznie to wolno idzie. Wspinanie się.
Yeah.
Tak, ja wiem, że tam, ale chciałem sobie zerknąć tu.
Come on. Let's find another route.
Jak? Kurwa, którędy? Gdzie? Aha.
No need to worry. I've already found one.
No tak, ona ma tę linkę, nie?
More climbing, but hey.
Tylko zabierzcie tę linę ze sobą, nie? Potem. Zu. O, a on nie był większy, kurwa, ten Zu?
Keep it together.
Okay, let's go.
Kurwa!
You're up. If you insist. Do me proud.
Let's do this.
Dobra, udało się go zestagerować, zanim odpierdolił coś. No i ładnie. Ładnie rozkurwiony Zu. Aczkolwiek teraz by się przydało... No i co, high potion? Skoro mam, kurwa, tyle tych potionów, to może ich po prostu poużywajmy, nie? Chciałem powiedzieć, co to kurwa jest?
Piece of cake. It's on you.
I got this.
Dawaj. Musimy się nauczyć tego.
Not bad.
No i ładnie. Aha. Są tu jakieś juggernauty.
Deal with that.
Okay, let's go. Yeah! Ha! Bingo! Pour it on!
Ładnie to.
There! Come on! Give him your all! Bring it! Yeah! Nice little workout.
Ładnie to kurwa leci. Ten Tify, ten atak. Dobra, tu się muszę dostać.
You know, I can't say I've ever taken this route before. You gonna be okay, Yuffie?
Oh yeah, no problem. This is nothing compared to what we got in Wutai. Like the massive sculpture of Dichao carved into the face of this one All us ninjas have to scale it.
Kurwa, czy ja mogę tu wejść? Czy możecie mi nie wchodzić w drogę?
Part of our training. Never liked to climb much, but I freaking loved the reward.
Which was?
Dichao beans, of course. Got to eat up when we made it to the top. Oh, tell you what, I'll give you some when we finish our climb.
<laughs> That's kind, but you really don't have to.
Ja pierdolę, jak się źle... Otwórz tę skrzynię. No dobra, nowy miecz dla Clouda. Pokaż go. Fajnie wygląda. Blade Burst. I znowu coś, kurwa. Ja już naprawdę nie wiem, jakie materie wybierać. Coś, co mogę... Nie chcę, będzie to, no bo... Dobra. Okej. No nie są to najlepsze te, ale... Nie mam tu wyboru jakoś specjalnie. Ale mieczyk... No wygląda, jakby to było kurwa z Soul Blade'a, z Soul Calibura, nie? Kurwa, nie mogę się ruszyć, patrzcie, próbuję w którąkolwiek stronę pójść i nie da się, nie? Dziwny jest ten system. Dobra, tam są jakieś rzeczy, to... Chodźmy tam. No, właś, kurwa, Cloud! Całe szczęście, że dało się zeskoczyć. Mhm. Now what? Serio, now what? Tu nic nie ma. Aha, dobra, widzę. No kurwa, dawaj. Jezu, Cloud! Co ty kurwa robisz, chłopie? Jestem jak Jerzy Kukuczka. Fortification Materia Earrings.
A. No dobra. Dobra, już wiem, jaki błąd popełniałem. Bo wychylałem gałkę, a trzeba ją przytrzymać po prostu. A ja po prostu przez chwilę tylko przytrzymywałem i on nie wskakiwał wtedy. Taki błąd. Ale już go naprawiłem. Pamiętajcie, błędy popełniają wszyscy. Trzeba jednak wiedzieć, że można je naprawić. Czyli oczywiście nie każdy, nie? <laughs> Ale większość się da. Dobra. Nie, bo tu poszedłem dobrą drogą, a myślałem na początku, że trzeba pójść tutaj. A tutaj, proszę Państwa, materia na nas czeka. Warding materia. Co robi ten warding? A, w ogóle nie używałem tego. Aha, no chyba na razie nie miałem po co. Warding. A, debuff duration. Bez sensu. To są takie, mi się nie chce tutaj kombinować. Podejrzewam, że z tymi materiami tutaj się kombinuje w momencie, w którym gra się na najwyższym poziomie trudności i podczas tych walk, nie? Że to wtedy jest dosyć istotne. A tak to jak sobie tak casualowo przechodzisz grę, no to raczej nie kombinujesz, nie? Okej, jakieś smoczysko, kurwa. I on się nazywa Dragon, po prostu.
Enough of you. Keep it together.
I got this.
I'm through with you.
O kurwa. Ona się nauczyła już tego.
Okay.
Zaraz go spressurujemy.
You ready for this? Hang in there. Man. This fight's not over yet.
Jest stagger, dobra.
You better make
I've got this.
Blade Burst, dawaj.
Enough of you.
Dawaj jeszcze jeden Blade Burst.
I'm finish it.
We'll get through this.
Spells. Kurwa, no nie mam. To items.
Gonna pull back. You won't regret this.
How you like this?
Ta ma spells? Nie, też nie ma.
How about we show
Hang back.
Dawaj Blade Burst.
Say goodbye.
It's on now. I won't give up.
Come on, was that it?
Need a breather.
All set. You're in good hands now.
Come on.
Just
Kurwa, jak on nie trafił?
Don't overdo it.
Giving it my all.
Nie, nie zabiła go.
It's on you.
Don't let me down.
Taking over.
Popierdoliło się coś temu smokowi. No ale załatwiliśmy. Dragon defeated. A to był zwykły przeciwnik, nie? To nie był boss ani nic takiego. Tylko kurwa zwykły przeciwnik, nie?
Hey, Cloud. I've been thinking. We're looking for a guy named Murasaki, right?
No.
What about him?
It's just, his name sounds Wutaian.
I'm sure plenty of your people immigrated to Midgar before the war. Some of their kids and grandkids probably work for Shinra.
Oh. Huh. I had never thought about that before.
Naprawdę? Nie pomyślałaś o tym, kurwa? O takiej najbardziej oczywistej rzeczy?
Gotta be a way to get down.
Aha. Dobra. Kurwa, to jest pipeline. Teraz tak. Pamiętam, że właśnie w Nibelheim walczyło się z takim Materia Keeper się nazywał taki Smokoskorpion, nie? I tam było właśnie pipelines i trzeba było wybrać odpowiednią, żeby... No trzeba było, żeby zdobyć wszystko, trzeba było wybrać odpowiednią, albo do niego się zjeżdżało bezpośrednio. Więc, no nie wiem, czy to będzie dobry wybór. Oj, tu jest więcej tych rzeczy do zjeżdżania. Znowu wybrałem tę najbardziej skrajną po lewej. Miecz trochę jak Zeldy, nie?
Kurwa. Nie wiem, do której rury mam wejść, słuchajcie. Dobra, no trochę na pałę, kurwa, to robię. Długi zjazd tu był. Okej.
Keep it together.
Ona była tu dobra w tym, nie?
Not throwing in the towel. Keep it up! Mind taking over. You picked the right girl. I won't.
Enough. Sloppy.
Dawaj tego, Blade Burst.
Enough of you. No time to celebrate.
Ładnie. Dobra, tu jest skrzyneczka. No czuję, że jak wejdę do tej rury, to tam zejdziemy już do niego, do bossa. Znaczy, chociaż nie wiem, pewnie będzie jednak tutaj więcej łażenia. No ale to koniec na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku, kochani. Pa, pa.